Ja muszę, a, na dół.
Czy on tu nie przyjdzie? Nexe to... O, jest, jednak przyjdzie. Nexe, słuchaj, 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 słuchaj.
Ta, będzie wbijane. Siema.
Nexe.
Cześć.
Wiesz w ogóle, o co była klepa?
No nie. <laughs>
Ogólnie ukradli nam wszystkie artefakty i była klepa odbijania tych artefaktów, no nie? No tak pokrótce, no nie? Czyli, że w zamku w twojej gildii były artefakty w takim skarbcu i my musieliśmy wtargnąć do zamku, zabić was i wziąć artefakty, no nie?
Mhm.
Czyli odzyskać je. Ale po śmierci admin dawał spectata ludziom, którzy nie żyją, no bo po prostu, żeby sobie oglądali event. Ja między innymi też zginąłem i po walce przegraliśmy, czyli nie odzyskaliśmy tych artefaktów. Admin powiedział, żeby ludzie na spectacie udali się w bezpieczne miejsce, żeby zdjąć im spectata.
I udałeś się do artefaktu.
No to ja poleciałem do sejfu, powiedziałem, jestem w bezpiecznym miejscu, zdjęli mi tego spectata, wyjąłem artefakty z item frame'ów i uciekłem.
<laughs>
Po czym dostałem bana teraz na 24, że się nie zastosowałem do polecenia admina.
O.
A przepraszam, a safe to nie jest bezpieczne miejsce, czy co?
Nie wiem, czy naprawdę na tym serwerze dochodzi do tego, <laughs> że używają innego game mode'a?
Top tier akcja. Nie no, to... No to była szmata akcja. No przecież to było...
Sąsiad nie tej serwer.
Ja tylko tak, latam na spektacie, bo tam widzisz przez ścianę, nie? I wiesz, tak latam po tej bazie i widzę moje artefakty i nagle admin mówi: zdejmę wam spectate, tylko weźcie w bezpieczne miejsce. Ja tak mówię, czy wy myślicie o tym, co ja? I tak sobie stanąłem w rogu tego skarbca. No to no szmaciarskie, w sensie ja się nie spodziewałem w ogóle, że ja wiesz, że ja wyjdę z tego zamku, nie? A tu wiesz, wychodzę, wychodzę, Bartman potem się pyta, Ewrona, to legalnie było zdobyte? Ja mówię, cicho, nie bądź 60, nie zdradzaj, nie? I tyle. I jakoś tak dostarczyłem te itemy do zamku, nikt nic nie ten...
W sensie, ja się zainteresowałem teraz, bo widzę, co Jawor napisał na Discordzie i takie, co jest?
No generalnie sytuacja, a ja nie wiem nawet. Generalnie podobno coś Paczol powiedział na Zahaczaja, że tam, nie wiem, a ja nie wiem.
No właśnie widziałem, Paczol też coś pisał, no.
<laughs> <coughs> Ja jestem odcięty od tego, niestety nie interesowałem się, gdyż byłem zajęty przyjmowaniem bana <laughs> za kradzież na spektacie. Ale no, coś tam się posprzeczali.
Jest jak jest, no nie? Siema, Mieczysław. No, no.
A event ogólnie jak wyszedł? Wygraliście, przegraliście?
Gównianie. Gównianie. I to nawet nie dlatego, że przegraliśmy, stary.